Cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z serii Po Sąsiedzku. Na razie nie mogę się zdecydować na nazwę, choć będą to chyba lubelskie sąsiady, moim zdaniem. Choć widziałem jeszcze nazwę Od Majstera do JohnDeere'a, to jest też fajna nazwa. Ze mną oczywiście widzicie tam nick Atlasa.
Siema.
Również mokry, od którego pożyczamy dzisiaj traktor.
Witam.
No i na końcu jest sąsiad złodziej Paweł D J.
Cześć.
Sąsiad.
No. Tu widzicie, zaprowadzimy sobie najpierw Ursusa dwanaście dwadzieścia cztery od mokrego dostaliśmy, ponieważ dzisiaj Ursusa potrzebujemy. Z turem, bez tura, bo jak stwierdziłem, potem wam pokażę, jak miałem zaczepiać do nowego nabytku tego Ursusa, to bez sensu, bo ten Ursus za duży by był. Więc zaraz wam pokażę. A tu jeszcze... Ej, majster, jesteś tu? Chodź tu.
No sąsiad, no właśnie ten, no. Ten pług się powiedział.
Tu jakiś krystal przyjechał.
No, kryształ.
Krystal. Majster, czy ja rozumiem, ten puk tu bierzesz?
No.
Dawaj, dawaj, dawaj. No. Jeszcze, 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 jeszcze troszkę. Dobra, dobra. No. Zapinaj, majster.
No.
No.
Ty, no nie idzie.
Kurde, nie dałem ci kierownika, majster.
To podnosi giga.
Yy, Atlas. Yy. Zwolnij kierownika gospodarstwa. No dałem ci, nie. Wyznacz podwykonawcę. O.
O, dobra.
Dobra, jadź. O.
Podnosi.
Pff. <laughs> Dobra, jedź, majster.
Myślę, że dojadę do domu.
<laughs>
Dobra, czekaj, teraz się powoli. Żeby do bramy dojechać i wtedy ogień.
Powoli, powoli, bo to nowy pług.
Ogień na tłoki. A teraz.
Powoli, powoli, bo się...
Rozpyp.
Ło! Bo na zakręcie mamy.
Nie wiem czemu taki brudny traktor dostaliśmy, ale no, za to, że nam pożyczył, to mu potem go umyjemy.
Ło!
A tu sobie...
Nie.
To jest za co?
Co?
Nie myj.
Czemu?
No bo brudne są ładniejsze w tej grze.
Nieprawda. Już to źle wygląda. Dobra, to on niech sobie na razie tu stoi, my sobie weźmiemy sześćdziesiątkę. Nie wiem, co ona tu robi w sumie. Ale za... weźmiemy sobie sześćdziesiątkę i zawieziemy sześćdziesiątkę na pole, żeby już sobie tam siała. A potem my sobie rozwieziemy obornik i na końcu, na końcu sobie jeszcze troszkę posiejemy.
Czy jak możecie się domyślić, nowym nabytkiem, nowym nabytkiem jest rozrzutnik za tam piętnaście, chyba piętnaście tysięcy
Plus flaszka.
plus flaszka Strautmana, paroletni, to naprawdę mówię wam, i nabrać prima sort.
Prima sort.
Jest, good, good.
Dokładnie.
Psiki uliczą.
<laughs>
Atlasa, Atlasa cię zaraz trzydziechą dogonię.
Ale wiesz, jak tu miota, to jak ja na trzech kołach jadę cały czas.
Z Amazonką sześćdziesiątka powinna sobie dać radę, więc na luzie.
I przód, z tył.
To już nie jest tak, najpierw musiałem zbronować na live'ie. Yy, musiałem zbronować, więc zapraszam, zapraszam od razu mówiąc na live'a, zapraszam jeszcze w sobotę o godzinie dwudziestej na live'a. Będzie to live, na którym będzie do wygrania myszka
Corsair.
Corsair Harpoon yy, dla każdego, kto wyśle donata powyżej dwóch złotych.
Ale ci krystala podnosi.
No.
<laughs> A że niby krystale takie dobre.
Te nowe.
Mówisz, że to nowe, a te stare to nie.
Tak.
Ale to i to Zetor. <laughs> Nic nie powiedział.
Ja tam nie miałem do czynienia jeszcze.
Eee.
Nie wypowiadam.
Dobra. A tu można sobie zasiać w sumie. Lepiej by było rzepak. I... A bo dobra. Posiejemy sobie trochę i potem najwyżej bierzemy, weźmiemy się za ten rozrzucanie obornika. Tu jak widzicie, o, sobie podskoczymy, zobaczymy, ile jest fermentacji w silosie. dwadzieścia, no to jeszcze trochę i będzie można sprzedać kiszonkę, żeby też trochę zarobić. Ładna tekstura siewu jest. Kurde.
Mówię, na tej mapie to inne tekstury, nie?
One są wgrane w mapę, no.
Jo.
Ale nie wiem, czy one były w siedemnastej już? Chyba tak, takie dodatkowe.
No tak, tak.
Bo nikt chyba nie opracował tych tekstur ty wcześniej, tylko już one już y, teraz, tylko one już były. Zasiejemy sobie rzepak, bo jako pierwszy wiadomo trzeba zasiać, a drugie no, że potrzebujemy pieniążków, żeby...
Pieniążki.
No głównie teraz chcę e, dążyć do tego, żeby za jakiś czas sześćdziesiątkę sprzedać, a kupić jakiegoś John Deere'a od mokrego czy coś.
Chyba że wyjdą jakieś fajne serie dwudzieste, trzydzieste. To może pomyślimy i dwudziestkę jakąś sześć, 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 pięć, dwadzieścia by się kupiło, tam te sto dwadzieścia, sto trzydzieści koni. To już trochę pociągnie, czy tam ten zestaw uprawowo-siewny razem, czy już większy opryskiwacz można by kupić, większą rozsi-, ten, większą siewkę. Jest to do przemyślenia.
Matko Boska.
Ciekawy jestem, czy Lena wejdzie do pokoju, bo właśnie ją słyszę przez drzwi.
Także tak.
Nie, nie, może nie, może nie będzie cięcia.
Mówisz, pierwszy odcinek od jakiegoś czasu.
No. A, ale jeszcze, żeby nie, żeby nie było, mówiłem. Dajcie mi chwilę, idę, no tam się śmiałem, popracować, mówię, idę nagrać, dajcie mi chociaż te pół godziny.
I kodem tata cię woła.
Do.
Zaraz tak będzie.
Oddawaj ładowarkę.
Do. A potem na końcu ja, ja kończę o tej dwunastej, idę spać i muszę muszę schodzić wszystkich, yy, budzić, bo ładowarkę muszę wziąć do telefonu.
<clears throat> Dobranoc.
Ajajaj.
A co tu zrobisz?
Kurde, mokry, ty tą trzydziestką robisz.
A ciekawe, skąd ty masz tą machinę?
Ukradłem.
Ty mo- sprowadziłeś?
Nie, on chodzi mu o to, co ja mam.
A.
Do kosiarkę.
On.
Za pięć tysięcy pewnie kupił.
Nie no.
Mi ukradł pewnie.
Znalazłem gdzieś na rowie.
Ma chociaż te papiery?
Gdzie tam?
Ja za czterdzieści trzydzieści kupiłem.
Hm.
dwa tysiące dwudziesty rocznik.
To ile?
Tak, jak to chyba ona z Chin jest.
<laughs>
Do przodu.
To jest Tomczak.
Tak? Mówisz Jokera z stworzanek? Stwor... nie stworzy...
Stworzenie.
Stworzani?
O nie.
Tym handlarze same dzieje.
Ty, a ma ktoś przyczepę samozbierającą?
Ja miałem wypożyczoną. A już nie mam.
No i znowu będzie trzeba wypożyczyć.
No bo nie wyszła na razie jakaś żadna mała przyczepa, no to kurde.
A co to tutaj jakiś rozrzutnik na sprzedaż pod tą wiatą w sklepie stoi?
Ej, ej, zostaw go tam.
Aha.
On by już brał. Na handel.
No. Już by złodziejował.
Ty mokrego mu się opowiadał mi, bo on tam wiesz.
Dobra. My sobie tutaj zasialiśmy chwilę, niech sobie ta sześćdziesiątka już dalej tutaj leci. A my sobie... Kurczę, już byłem w M T Z-cie. O, przeskakujemy do M T Z-a i jak widzicie tutaj mamy... O, widzę Atlas tutaj. U nas...
No pa, no to jest do góry.
U nas na praktykach to się nazywa raczek. Ten, ten, ten wózkowy, ten, ten
Pa.
Raczek, nieboraczek?
widek. Widłak.
Ma przetwórnik. <laughs>
No i taki, taki Strautmana, fajny.
Odmalowany. Tam nie mówię, że nowy, ale mówię odmalowany.
Puszka farby poszła i dziesięć tysięcy drożej.
No.
A kupiony czy wypożyczony?
A no wiadomo, po...
Trochę po, kupiony, trochę posłuży. Yy, mogę wam pokazać nawet. Był kupywany za to, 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 to tutaj yy, do ośmiu ton, ale mogę go na, założyć nadstawki i będzie miał dziesięć i pół i potem dwanaście i pół. No to kurczę, jak potem, czy nawet już mówię do John Deere'a czy coś, to, to będzie.
A ten Rusek to nie zna dolnośląskich tych numerach?
D K.
Czy, czy niemieckich?
No. Gdzie? Nie, to jest jakaś dziwna rejestracja.
Dolnośląski. Czy jak on chyba ze tego? Z euro, nie ten.
Z przemytu trzydziestek.
No. Unia Europejska nawet nie pisze. No z Syrii chyba jest.
Syrii. O.
Jeden jak kupywał, to miał rejestrację ze, te, z tektury zrobioną. W Syrii.
Wrócimy sobie na polu.
Handlarz.
To kozak ci powiem.
No.
Handel trzydziestkami na legalu.
No wiesz, o kogo chodzi, nie?
<laughs> A jak można nie wiedzieć, kurde.
Obok
O, ale brzydki ten traktor, jak jest brudny.
stacja Paweł wiesz jaka, nie? Autobusowa.
No dobra, dobra, już przestańcie.
A.
Co ty tam gadałeś?
Brzydki ten traktor taki brudny. Nie mogę nagrywać.
Zaraz rekwiruję.
No, także nie, nie udało się, że nie było cięcia.
A co cięcie jest?
A nie, nie było.
Szczęść Boże.
Kolenda.
Kolenda.
Pamiętam.
No i co, i co dalej?
Wypierdalaj.
No.
Heh.
Kurde, ciężko pod górkę.
Kurde, nawet na rozrzutnik nie trafiłem.
A to ty nadal nagrywasz?
A sąsiad.
Czy masz Z W?
Nagrywam.
A,
Aha, mówisz, że w Z W czy coś?
No mówiłem, że właśnie nie było cięcia.
a sąsiada ten, gdzie ty teraz wozisz?
A.
A to do mnie. No, no tu, za pole.
No.
Na, za gospę.
A tam jest glina?
Nie, to jest po ziemniakach, bo mi ziemniaki niepotrzebne, więc.
Tam mogę wpaść pługiem swoim, nie? Tam.
A to jest...
Krystalem?
A to jest mój pług.
Nie. Ale nie, mi chodzi swoim, nie? Tak, bo ja teraz no jestem do przodu, obornik rozrzucony i teraz orać, nie? Ja ci tam mogę pomóc za ten pług, co pożyczyłem, nie?
A jaki ty masz pług?
No ten siedmiu, nie, raz.
A, bo ty, bo ty brałeś obrotowy, żeby tego.
No.
Aha, no.
Znaczy, twój pożyczyłem, żeby na dwa, nie? A
No.
Ty, Atlas.
teraz swoim szóstką zagonową, no.
Bo ja mam taki ten, co nie, bo ja tu mam łąki i to na polach chcę zrobić. I kurde, wiesz, czas orać, a tu na dwa pługi jak się wiedzie.
No.
Ty byś wjechał swoim, ja bym wypożyczył.
No to mo można podziałać, wiesz.
I patrz, może jeszcze mokry trzydziestką przyjedzie i John Deere na cztery będzie jechany, patrz.
Mokry trzydziestką przyjedzie.
No wiesz, ona tam komputer podepnie do, do tych,
Komputer zchipuje tam trochę ją.
no, do elektryki, czyli do świateł.
No.
Ale patrz, jakby taką akcję na cztery orka. Kurde, mokrzyn prawie.
No, no ja nie mówię. No. Mokrzyn niczym trzydziestka w tle tam wyjechała.
A Paweł, tam jest glina sama? Bo jak glina, no to wiesz,
Nie wiem, bo to jest koło tego, górki, pagórki, doły, góry, doliny i...
no to glina, czyli by warto było wjechać w te cztery. No.
Nie wiem, czy glina... Nie, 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 nie tego, nie?
Ja, można podziałać zawsze, wiesz.
Skosztowałem.
Wiesz, zawsze można podziałać te cztery, wjechać to raz, dwa.
Ale żeś to obliczył.
No.
Glina to jest tam obok na działce.
Jak ty żeś to zrobił?
Trzy.
Wiesz, ile tu jest działek? Tu jest normalnie jeziorko, ja tutaj kupiłem takie działki jako takie, kurde.
Handlarze tam są.
No, weź co tam na mapie zobacz.
No.
I to wszystko tutaj na polach se przerobi, tylko że ja tym bizonem to się zakoszę.
Geodeta był u ciebie?
Co?
Geodeta był u ciebie?
Nie, tam po co?
Kurde, słabo to widać ten obornik na...
Te działki to wiesz, takie te.
O, nielegalne.
No, takie wiesz, no to znaczy pole kupiłem, o.
Tak, przekształcanie.
M T Z się w połowie już zużył. Uuu.
Chyba pójdzie na złom.
No, prędzej ten twój krystal.
Bez co ty gadasz?
No, widziałem, jak go podnosiło.
Na tu stal nierdzewna.
Aluminium.
Alumiedziu.
Aluminium.
Tego nie pomalujesz.
Yy, miał, kurde.
Tak jest.
Yy, miał kurde.
No.
Tutaj pole masz jakieś obok mnie, nie?
Ja?
No.
No. A co?
Tak patrzę na nie.
Tak patrzysz?
Jest słupy.
Zostaw te słupy w pokoju. Kurde. Tu. Nie wiem, czy nawet jeden rozrzutnik nie wystarczy na to pole, teraz tak patrzę. Ty, a jutro ogólnie taniec z gwiazdami, nie?
Ta, łysa, ły, łysacz tam
Oj, Gimpur tańczy.
No.
tańczy.
A, aż z ciekawości obejrzę, nie?
Ja sobie oglądam szoty.
Bo ja jestem, ja jestem ciekawy, co... E... O, na przykład jak... E, ja, ja jutro specjalnie obejrzę to z rodzicami, żeby oni się mnie zapytali, a kto to jest? A ja im powiem youtuber. Kto to? I będę im tłumaczył. I jestem na przykład ciekawy, co ci starsi jurorzy w ogóle... Czy go od razu wyautują i dadzą mu zero punktów? Czy co?
A to widzowie jak głosują.
Czy tam będzie jutro?
Nie, na początku nie.
Jak na początku właśnie widzowie głosują.
Nie.
A nie na odwrót?
Mi się wydawało, że najpierw jest, że za punkty
Nie.
No i sam pierw są ci chyba jurorzy.
jurorzy. Tak mi się wydaje.
Nie wiem.
Ja zawsze tą, tą starszą typiarę, taką tą starszą babkę myliłem i myślałem, że to, jak byłem taki mały, myślałem, że to jest Maria Skłodowska-Curie.
Przecież ona nie żyje.
Wiesz, ona nie wie.
No wie, no wtedy nie wiedziałem. Zawsze na nią...
Boże, gdzie ty chodziłeś do szkoły?
No właśnie.
Zawsze... Do Rydzyny. Czego ty to oczekujesz?
Aha.
Najgorsze patusowo.
No tam nawet pączków nie dadzą w szkole.
Nie dali wam?
Nie.
Znaczy u nas z, sprzedawali za dwa pięćdziesiąt i pani z,
Czym?
U nas nawet nie były sprzedaży.
i pani, e, pani kazała nam kupić z chemii, żeby nie było kartkówki.
Gdzie po...
Sos.
Do.
Ja by- Ja byłem w Dino, patrzę, czterdzieści dziewięć groszy za pączka, tak myślę.
O, dwa.
No, w szkole za dwa pięćdziesiąt sprzedają, to nieźle.
To u mnie klasa ten, były w Biedronce, były za dwanaście pączków pięć zika, nie?
<laughs>
pięć ziko, taki karton, nie? No i pokupywali to i na religię chyba z piętnaście, z sześć kartonów takich było.
No u mnie w klasie, znaczy w szkole ogólnie po, po dwa pięćdziesiąt sprzedawali.
<laughs>
Wiesz, dzierstwo. No tam jakieś te...
Ogólnie widzę, że nie dadzą mi żyć i chyba jednak y, musimy przerwać. Kurde, to jest jednak ból nagrywania w domu. Dobra, także, także chwila cięcia.
Weź ty powiedz im, że...
Dobra, wracamy po cięciu, bo się trochę zdenerwowałem. Bo najpierw rodzice do mnie, że po co ty,
Jak zawsze.
No i sam pierw.
bie- po co ty bierzesz ten? Yy, po, po co ty bierzesz? Yy, przecież ty masz pieniądze teraz z YouTube'a, to ty jesteś bogaty. A jak przychodzi co do czego, żeby te pieniądze zarabiać, to mi nawet nie pozwolą.
Bolączki youtuberów.
Pora umierać.
Może chyba zrobić taki, wiecie, jebitny LEDowy, podświetlany napis nagrywam w, na drzwiach i będę, i sobie zrobię pstrykadełko przy biurku i będę zapalał. Jak będę nagrywał.
Weź se zrób, postaw legwana przed pokojem i nikt ci nie wbije.
<laughs>
Weź lodówkę na drzwi przesuń.
O! Legwana na pewno.
To ona pewno będzie dobra.
Legwan widzę, że się przysunął tutaj do mnie.
Ja tobie tam biogazownia nie działała, bo co, nie szło jej kupić, czy jak?
Nie szło wysypać e, ten.
Aha. Kurde. Nie trzeba swój silos kupić.
No więc Paweł, wozimy.
Co?
Także wozimy gdzieś. Dawaj do mnie, ja kupię.
No tak, będzie, będzie wożone.
Mówisz?
Gdzie, no, tylko że wiesz, ja tu trawy mam?
Jakby, przy, jakby przyjechała ta sieczkarnia do ciebie, to by było kozak, byśmy zrobili odcinek do otworzenia.
Tylko że wiesz, ja wszystko w pokosach już mam.
Ja mogę załatwić w sumie.
No, no i to na pokos walnąć.
No, znaczy, no wiesz, z-, zebrać po prostu i na silos.
Ja mogę załatwić sieczkarnię. Ja mogę załatwić sieczkarnię, ale kiero-, kierowca potrzebny.
No ja lawetę mogę zamówić.
A to przyjedzie furmiko?
Bo ja bym tam sobie woził już.
No ja myślałem, że... Ja, ja mówię. Ja tam...
Ja mogę transport.
Ja mówię, e, można ogarnąć sieczkarnię z tą przystawką i ja M T Z-em z moją ośmiotonówką mogę jeździć.
No tylko, że zobacz sobie, gdzie ja jestem i zobacz, jaki tu jest teren, to wszystko jest w łąkach.
No i kozacko by było.
No tam, no, no kozacko.
No to następny odcinek od razu nagrywamy po...
Duża akcja.
Nie no, nie, bo muszę live'a muszę strzelić.
Yy, ja mogę ogarnąć sieczkarnię.
Ja widziałem chyba Rostelmasza jakoś.
Ja mogę ogarnąć.
Co?
A jak krona chyba widziałem, tańsza jest.
No, tutaj ten ma ten.
W sąsiedniej wiosce była.
Ale nie, we wsi.
No a ja myślałem, że...
Widziałeś Stara.
A ja widziałem, taka forsznita jest.
Nie, Forszin wie, gdzie ona się tu rozleci, przecież wiesz, jaka trawa jest.
No, Krugarczyk we wsi ma. To, nie?
<laughs>
Rosel masz.
Rodo!
Mokry powiedz. No, ale ja nie wiem, kogo ja powiedziałem nazwisko. Sąsiada.
No ale tutaj wiesz, Forsznik nie może być, bo on nie ma napędu, a tu jest przy rzece.
Dobra. Mariusz ma tutaj sieczkarnię, wiesz.
Mariusz.
Mariusz.
To?
Ej, ale...
No Mariusz!
To Forsznik odpada chyba tak na moje, albo
Jaki?
Sąsiad.
jakiś mniejszy taki, z napędem już jakby był.
No.
Nie Janusz, ja go ma Janek. Stachu?
A nie Jacek?
A ja nie.
Tomek, to Tomek chyba.
A nie Rychu?
No Tomek i Rychu.
Nie wiem, nie wnikam. Ja, ja tam będę, ja tam mówię, że mogę być gówno odwożący.
Ja też mogę odwożenie, tylko muszę kierowcę ogarnąć.
No to mokry by jeździł i sieczkarnią wtedy, tak? Bo ma uprawnienia.
Mokry ma uprawnienia?
<laughs>
Sprowadź ze z Belgii.
A ma uprawnienia.
Sąsiad sprowadza.
Papiery przyjdą D P D tym, D P D.
D P D.
D P D porządna markie.
Albo tym. Impostem. Impostem przyjdzie w kopercie.
Porządna ta paczkomaty.
No.
Nie, paczkowcy, o.
A do domu ci przywiozą.
O, tak jak mi się jeszcze przypomniało. E, a w sumie nie, nie. Znaczy, chciałem was zapytać, widzowie, czy chcielibyście ujrzeć takiego vloga, można powiedzieć. Wyjeżdżamy ze szkołą na tam po targi, targi, na pokazy.
Valtry. No i czy chcielibyście, nag- żebym nagrał jakiegoś vloga, coś tego N D S N, jeszcze się spytam na odcinku, który nag- będziemy nagrywali na sobotę. Yy, od razu na początku, bo to by było dla mnie dość ważne, co o tym sądzicie. Czy nagrywać, czy nie.
Pamiątka ze szkoły.
Bo musiał się też y, nauczyciela spytać, czy mogę ponagrywać to.
Nice.
Żeby nie było przypału.
Kurde, i wszystko później orać te łąki będzie trzeba, bo to wiesz.
Ja tam zostawił teren podmokły, wiesz.
No nie no, trzeba zaorać, bo to stara trawa, to wiesz.
<laughs>
Mówisz Pegierowska jeszcze?
No a jak?
To już zaczęły schodzić barszcze i te.
A, no ale wiesz, tutaj jest obok jeziorko, to wiesz. No i ziemia taka sztos.
No bagno jest.
Bagno!
Nie, to jest jeziorko.
No. Mam taki Mercedes, taki Mercedes niebieski tam nie stał?
Takie sztos. Nie, to nie tu chyba.
<laughs>
Mercedes niebieski? Nie wiem, o co chodzi, może nie pytam lepiej.
No ten ci z bagna.
Aha. Dobra, my sobie jedziemy jeszcze na pole koło sąsiada złodzieja, w sensie Atlasa.
Hehe.
Tam.
On to większy złodziej, jaki kombajn nakradł.
Eee,
No.
jaką ma ja mogę pożyczyć od tego? Tomka, Janka, jak on tam ma na imię?
Ci to tam nakradli, tam wszystko, ja to ładowarkę ukradłem.
Kurde, po chodniku. A, nawet światło awaryjne, stop, wszystko jest.
Stop. O!
M T Z się rozpędza, kurde.
I my jak czterdzieści na godzinę siejemy.
<laughs>
Zmień dealera.
Nie wiem, te, te, ten siewnik to jest jedyny, który całe pole sieje, a nie przerywa.
Aha, no.
Najlepszy.
Sprowadzony.
Handlarz y, był zadowolony.
Ja wiesz, że tu jest drugi handlarz? Mokry, masz konkurencję. Handlarz zwierzętami.
Ale on nie jest, ale Mokry nie jest handlarzem zwierząt.
No patrz. Jak nie?
Mokry jest podwykonawcą handlarza.
No.
No. Tak jest.
To kurde, gdzieś trzeba będzie tego, od jakiegoś Janusza Silos wziąć kupić, bo kurde, jak gazownia nie działa.
Miałem znajomości w betoniarni Śmigiel.
<laughs>
Mówisz? Nie za betoniaria.
O nie.
Się reklam, reklamują dwadzieścia cztery na siedem w radiu. Betoniarnia Śmigiel.
Zara nam kurde prawa autorskie wywalą i zobaczysz betonia, betoniarnię.
Ale tam co za prawa mnie to denerwuje.
Hej, Paweł, patrz.
Leci non stop w tym radiu. Gówno jedne zaśmieca tylko wizję i...
O Boże! Coś ty zrobił?
Wizję w radiu.
Pomóc ci?
No weź.
To zaraz. Teraz koszę.
Koszę?
Koszę.
Mana!
Tylko kurde, takie tutaj są te, że aż mi kosiarka nie chce przychodzić po...
Mówisz, że bo, bo to ja?
Co ty, mokry, zrobiłeś?
Nie, muszę ładowarką sobie przyjechać to.
Ja ci zaraz tam pomogę, mokry.
Co, trzydziestkę utopiłeś?
Nie, John Deere zdachował.
O nie.
O Jezu, dzwoń po policję.
To będzie obniżka ceny chyba.
<laughs> Do, ej.
Po, po dachowaniu.
Mogłeś mi tego nie mówić, nie? Ale teraz no.
Sprzedam na części.
Dobra, mokry, czekaj, jadę ci tam kopnąć.
Do klasa. Idealne będą.
Sąsiad już zobaczy, jak ten półgora.
<laughs> O nie.
Sąsiad.
Kurwa, poczekaj.
Sąsiad.
Który?
No, Donder.
Co?
I zobaczył, jak ten półgora.
O, dobra, na koniec odcinka możemy zajść zobaczyć. A ja nie morałem.
Proszę.
Secure Richard.
Ale kozackie opony masz.
No ale ta lewa się nie kręci, pa. Widzisz, tak, tak lekko, średnio.
Bo ona w bruździe jest.
Ale nie, ta pod górkę, znaczy ta na lewo, lewa tylna.
No ładny masz ten pług.
Lewatywa.
Ładny, ładny.
Lewatywa? Gdzie?
Dobra. To my sobie kończymy odcineczek. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka i... Nie, i nie zapomnijcie o łapeczce w górze. Także trzymajcie się na razie. Cześć.